Dzień dobry, znowu mamy poniedziałek. Jadę na krew, a niech tam sobie pobierają ile chcą. Mam nadzieję, że wyżyję. A za chwilkę idę do tych, którzy umarli. Ale w tym kontekście umierania zastanawiam się, czy umrze polskie rolnictwo, bo wszystko na to się zanosi, że nasze rolnictwo wskutek umowy Unii Europejskiej z Mercosurem, czyli z państwami Ameryki Łacińskiej, przestanie, krótko mówiąc, istnieć. Bezsłowe wwozy, nie wiem, czy tam limity jakieś są, ale na pewno powiększone, taniej żywności do Polski, z której my słyniemy, a to wszystko będzie latało. Czartery samolotowe będą, bo są rzeczy, które się szybciej psują, ale to będzie pełna pestycydów i innych środków ochrony roślin, żywność. I nie łudźmy się, a może będzie tak, że jak słyszałem, Duńczycy dają nam prosięta, my te prosięta chowamy do tuczników, potem znowu oddajemy Duńczykom. Ciekawe, co oni robią, czy oni na polski rynek wysyłają właśnie takie prosięta. Mówią o Ziobrze, że właśnie na Węgrzech uzyskał azyl polityczny, proszę Państwa. No ale niech sobie mówią, a my będziemy robić swoje, czyli trochę się śmiałem z tych rolników, którzy tymi ciągnikami, których z kolei zazdroszczą im inni, ci, co w ogóle nie chce im się pracować i się nie dorobili, zatrzymani na opłotkach Warszawy. Też się dziwię, że nie przyjechali. Bardzo się dziwię, bo przecież w Brukseli i w Paryżu znaleźli się w centrum. I to z czym? No właśnie, z gnojowicą, z obornikiem, z tym, co cuchnie, z tym, co no, jest domeną wsi, bo dzisiejsza gnojowica czy gnojówka niestety cuchnie. Kiedyś na wsi podczas wywozu obornika wszystko pachniało. Nie wiem dlaczego, chociaż się domyślam, jak było w audycji 1 z 10. Tamten mówił, że wie dlaczego, ale się domyśla, że jest inaczej. No, jest tak, jak jest. Chłopy, weźcie się do naprawdę strajkowania takiego, żeby tej uśmiechniętej koalicji zaszło w pięty.
Tak, nie tylko zresztą, chociaż jest zima. No to idziemy, zobaczymy, kto w ostatnim tygodniu zmarł. My tutaj mamy, jest Jan Bereda, 55 lat, 4 stycznia zmarły. Wszystkie uroczystości w Kołbieli i to w środę 14 stycznia. Jest również Halina Zbrożek, mająca 91 lat, słusznie, i 8 stycznia zmarła, czyli całkiem niedawno. I wszystkie uroczystości pogrzebowe w Kałuszynie. No zobaczcie Państwo, minął tydzień i trzy tylko nekrologii. Mirosław Sadoch zmarł 5 stycznia w wieku 55 lat. Uroczystości pogrzebowe będą w Starogrodzie 14, również w środę. No i co, że przy okazji, no pewnie, że przy okazji tutaj przyjechałem, jest piękny dzień, słoneczko, pustawe troszeczkę ulice, no ale to poniedziałek. No to proszę Państwa, korzystając, że taki piękny dzień, przyjedziemy sobie ulicami miasta, aż spod kościoła do przychodni. Proszę, kto nie widział dawno naszego miasta, Mińska Mazowieckiego, to może sobie poobserwować. A ja powiem o jednej rzeczy. Otóż dzisiaj, poniedziałek, delegacja Kałuszyna, tudzież mińskiego, miński starosta też się oferował, wyjazd do Warszawy pod Urząd Wojewódzki. Po co? A no właśnie. Wszyscy wiedzą, że od kilku lat w Ryczołku ktoś zwalił różne pojemniki z odpadami. Tyle lat minęło, nie wiem jak są badania aktualne, ale już zaczęły przeciekać. Nie wiadomo co tam jest, chociaż podobno badali i nie są to substancje bardzo żrące. Wydaje mi się, że to nie ten protest jakby pod Urzędem Wojewódzkim niczego nie da, a chodzi rzecz jasna o pieniądze, bo jest potrzeba podobno na utylizację tych śmieci 80 milionów.
Skąd oni to wezmą? Nie wiem. Podobno był podział już tych pieniędzy w naszym państwie. Wojewodowie mieli to rozdzielać. Ale Kałuszyn, czyli Ryczołek, czyli powiat miński się nie załapał, bo radni w ostatniej chwili mogli złożyć wniosek i przegłosowali, że nie składają. To akurat radni było 14 do 13, ci rządzący obecnie, czyli PiS i zgromadzeni wokół starosty Górniaka radni. Nie wiem, proszę Państwa, coś mi się wydaje, że tutaj są jakieś walki nadziemne, podziemne, jakieś domniemania, że jedni drugim jak zaszkodzą bardziej, no to wyjdzie nam lepiej. Nie sądzę. Wiecie Państwo, ile zostało do wiosny? No, trochę stycznia. Dzisiaj 12, prawie połowa. No luty. I na koniec o pogodzie, bo to jest ważne. Będzie taka sinusoida, czyli mróz, śnieżyce, a potem nagle odwilż. Dla starszych ludzi jest to straszne, szczególnie tych sercowych. No ale przecież my mamy się dobrze. No, sami Państwo widzieli, tylko troje osób zmarło przez tydzień. Może było więcej, tylko że już pogrzeby były. Trzymajmy się więc zdrowo, bo pogoda nas nie będzie rozpieszczała, ale myślę, że wrócą już te, no zima dobra wróciła, ale jeszcze i wiosna będzie o czasie i wszystko będzie w porządku, czyli normalne pory roku. Kłaniam się Państwu. Do miłego zobaczenia. Pa, pa, pa.